Opuszczam jedno, jeden z najpiękniejszych i najbardziej zimnych biwaków w moim życiu. Mroźnych. Przemarzłem tak, że śniło mi się, że wchodzę do jakiegoś ciepłego miejsca. <laughs> Do tego stopnia było mi zimno. Ale jednocześnie, no, no cóż, no, czasami warto się poświęcić, żeby wstać i zobaczyć przy porannej kawie pasące się renifery, no nie? Chyba na tym ma to życie nasze polegać. W tym roku to już jest kolejne przepiękne miejsce, w którym jest mi dane być, a to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec. W tym roku już byłem na takiej wyprawie samodzielnej na Malcie, przypominam, w styczniu. Niedawno, tydzień temu przecież byłem na Sycylii. O ponad tydzień. Też tam poszedłem w górki. Jaki kontrast. Niedawno na Sycylii, teraz zupełnie po przeciwnej stronie globu. O, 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 o. I właśnie tutaj trzeba uważać. O tym mówię. Jak wchodziłem tu wczoraj do góry, to o tym myślałem. Tu jest ślisko jak pieron. Poślizgnąłem się, a nie mam kijków. Więc tutaj muszę zachować czujność. Ale super, że słońce wyszło. Jak najdłużej, żeby to słońce było. Znaczy nawet słońce to, słońce to jest za dużo powiedziane. Jak sami widzicie. To jest po prostu... To jest właśnie brak deszczu. I chociażby tyle, żeby było, żeby nie było deszczu. To już jest, to już jesteśmy w domu wtedy. Jesteśmy w bajce. Styknie już tego deszczu na dziś. A ten Hiszpan mówił, że jest tutaj cały czas i cały czas mu pada deszcz. Że Norwegia, Norwegia, typowa Norwegia. Północ Norwegii. Buty mam przemoczone, dlatego siadam, wkładam woreczki nawet do butów jednorazowe. Norwegia, kraj, w którym uprawia się dużo narciarstwa. Więc ludzie ćwiczą nawet teraz w lecie. Dziewczyna jedzie. E, idę w stronę tej zatoki, którą widzimy przed sobą. No jest tam kawałeczek. To się na mapie wszystko wydaje takie bliskie siebie. Wcale nie jest. Jest to kawał drogi, yy, który mnie czeka dzisiaj do pokonania. Naprawdę wiem, ile mam dzisiaj przejść i to mnie troszkę yy, przeraża. Ale damy radę. Warto.
To już mnie nawet bawi troszkę, powiem wam. Mnie już to nawet nie rusza. Tutaj się pogoda zmienia co chwilę. Po prostu non stop jest zmiana pogody. Przed chwilą słoneczko prawie, że nie przeszedłem kawałek, kawałek drogi przeszedłem i ja już mam znowu deszcz. I to taki z wiatrem, taki ciężki deszcz. Dobre miejsce do spanka. <laughs> Ale to jest ta zatoka, tylko chcę tam przejść, żeby było widać prześwit na długość tej zatoki, która prowadzi już do morza. Więc jeszcze kawałek się przejdę. W góry dzisiaj nie pójdę, bo to bez sensu jest. W góry już byłem w górach, no kurde, i tak nie zobaczę widoku ze szczytu. To po co mam iść w góry? Tylko żeby zahaczyć czterystometrowy szczyt, z którego nie zobaczę widoku. A mi chodziło o widoki ze szczytu, który tak czy siak jest za niski, żeby było widać nie wiadomo co. Więc myślę, że to głupota. Po prostu pójdę na wprost, na dzidę. Tromsø jest za daleko. Patrzyłem na mapie, bo jest jeszcze kawał drogi od lotniska, a ja do lotniska stąd mam kilkadziesiąt kilometrów. Samo założenie tego skurczybyka na siebie niebieskiego to jest naprawdę wyzwanie, bo kurde wieje sakramencko co chwilę. Patrzcie się. Ja w ogóle e, kompletnie zmieniłem swoje plany w stosunku do tego, co miałem podczas tego wypadu, ze względu na pogodę. No i ze względu na to, że te góry są o wiele bardziej wymagające niż ja się spodziewałem. To jest góra, tam daleko w tle, albo wiecie co, pokażę wam na telefonie, będzie lepiej widać. To jest góra tam daleko w tle, Storblaman się nazywa, ona ma ponad tysiąc metrów. I to jest lokalny tutaj taki najważniejszy wierzchołek w okolicy, na który prowadzi szlak, ale który to szlak jest trudny. Pod koniec już trzeba się wspinać delikatnie. I to był mój w ogóle pierwszy ever zamysł, kilka lat temu. Potem z niego zrezygnowałem, bo przeanalizowałem sobie mapę. Byłem na tyle chociaż bystry wtedy, żeby widzieć, że jest to bardzo daleko. Ale to był mój pierwszy zamysł, ale przede wszystkim chciałem właśnie przyjść tutaj. Potem zupełnie z, z tego zrezygnowałem, bo miałem ochotę wejść na tamtą górę albo nawet za nią górę. Bo to jest chyba to wzniesienie, które widziałem po lewej swojej stronie, wchodząc wczoraj do góry. I tam, i tam był mój cel przez ostatnie parę, paręnaście miesięcy. Cały czas analizowałem tą trasę i chciałem tam wychodzić. Tutaj natomiast chciałem wyjść pierwotnie. I tak śmiesznie los mnie, yy, że tak powiem, e, potraktował, że właśnie tu wychodzę, gdzie miałem wyjść pierwotnie, gdzie na mapie znalazłem sobie to Tromsø, co jest do zrobienia w okolicy i to był mój pierwszy cel. Popatrzcie, jak się szybko pogoda zmienia. Podczas kręcenia tego filmu prawie słońce mi już tutaj niemalże wychodzi za mną. Przejaśnia się. I tak jest co chwila. Yy, więc absolutnie nie wyobrażam sobie wychodzić na ten szczyt w tych śliskich skałach. To jest samobójstwo w tych warunkach. Ale samo podejście tutaj jest moim pierwotnym zamysłem sprzed lat. Tutaj trzeba korzystać z każdego prześwitu słońca, żeby wykorzystać dobry moment na ujęcie, bo za chwilę tutaj może lać deszcz. Storblaman. Piękna góra. Piękna i bardzo wymagająca. No i za chwilkę wam tutaj wrzucę dokładnie screenshota z miejsca na mapie, w którym obecnie się znajduję i sami zrozumiecie, dlatego, dlaczego chciałem tutaj przyjść. Bo tego tutaj nie widać, bo ten prześwit jest zasłonięty. Ale sami zobaczycie, dlaczego chciałem tutaj przyjść. Żeby mieć poczucie takie, że jestem w miejscu, które bezpośrednio łączy się z Morzem Norweskim. I że mogę w tym momencie dotknąć Morza Norweskiego. No, dokładnie o to miejsce mi chodziło, żeby ten prześwit zobaczyć. Ale ten prześwit tam na samym końcu we mgle w chmurze jest zasłonięty i tak półwyspem. A ja kompletnie niespodziewanie dla siebie samego spojrzałem przed chwilą na mapę i zobaczyłem, że za chwilę po lewej stronie mojej, tutaj, kurde, but mi się rozwiązał. W tych warunkach zawiązać buta wcale nie jest prostą sprawą. No, wracając do tematu. Zobaczyłem, że jest prześwit na lewo, gdzie już nic nie zablokuje widoku na Morze Norweskie. Ja nie wiem, jakim cudem wcześniej to przegapiłem, analizując mapę, ale teraz spojrzałem przed chwilą I zobaczyłem, a wy zobaczycie za chwilę, ja też, jaki tam będzie fajny prześwit. Storblamman. Ciekawe, czy dane mi będzie dzisiaj zobaczyć słońce. Przez chociaż chwileczkę, ale zobaczyć go. Co tam się dzieje tam dalej? Ja pierdzielę, ale chmurzysko. Wow! Normalnie jakie wow! Coś fantastycznego, coś pięknego i coś wspaniałego. Patrzcie się. Wyłonił się w tej chwili Storblamman z chmur w słońcu, przynajmniej kawałek. Szczyt cały czas w chmurach. Ale widoczek. Fenomenalny widoczek. Słuchajcie, jest lato, a ja jestem nad morzem. To co robimy? Muszę to zrobić, muszę to zrobić szybko, bo inaczej w ogóle tego nie zrobię. Bo mi nie starczy jaj, żeby to zrobić. Ale wiem, że chcę to zrobić. O mój Boże. O mój Boże. Zaliczone, odhaczone. Kąpanie w morzu norweskim. Ale zajebioza. Zrobiłem to! Zrobiłem to! Wszedłem do morza norweskiego oficjalnie. Zatoka tego morza, ale morze to jest bezpośrednie połączenie z Morzem Norweskim. Zrobiłem to. Mam to zrobione. Nie spodziewałem się, powiem wam szczerze, godzinę temu, jak sobie pomyślałem, że miałbym wejść do tej wody, co było wcześniej moim planem, przynajmniej założeniem, że spróbuję, to w głowie mi się to nie mieściło, że mógłbym to zrobić. A zrobiłem to!
Mam odhaczoną kąpiel w Morzu Norweskim, ale jestem zadowolony. I powiem wam tak, wcale nie było mi zimno, ale idealnie się yy, wkleiłem w ten, w to okienko między ulewą a ulewą, bo tyle co się zdążyłem ubrać. Te wszystkie rzeczy leżały, przypominam, yy, bez yy, ochrony przed deszczem. To tyle co się ubrałem, założyłem to wszystko, zaczęło padać. Dzisiaj wszystko dobrze się układa. O, docieram właśnie do celu mojej dzisiejszej wędrówki, do tego zakrętu, z którego zobaczę, przynajmniej powinienem zobaczyć tą zatokę, otwartą przestrzeń na Morze Norweskie. Nie zasłonięte żadnym półwyspem. Tutaj mamy dookoła w chmurach same tysięczniki. Przepiękne to jest ten tor Blamman, ale tutaj jest jeszcze wyższy. Z tego co patrzyłem na mapie. Zaraz wyłoni mi się widok, z którego to już będę zawracał w drugą stronę i spokojnym tempem sobie będę wracał w kierunku lotniska, ponieważ autentycznie zaczynam się stresować dystansem, który muszę pokonać z powrotem. Jest to kawał, sakramencki kawał drogi. Zaraz wam wrzucę screena, gdzie jestem w tej chwili, a gdzie lotnisko na mapie. Wydaje się to być niedaleko. To jest kawał drogi. Więc nie chcę po prostu e, popełnić błędu i przejść za daleko. Dlatego tam już w dół nie schodzę, tym bardziej, że mi nie zależy na dotknięciu tej wody. Mi zależy na zobaczeniu tej wody. Tam jest już w dół, ale tutaj tak jak ten gość, idę zobaczyć na punkt widokowy i wracam. A co do tego deszczu, co teraz siąpi, przyzwyczaiłem się. Powiem wam, że ja już nawet nie zwracam na niego uwagi. To jest takie normalne tutaj. Przyzwyczaiłem się do deszczu. W ogóle mi on nie przeszkadza już. Gdzie ludzi zapraszają do oglądania widoku, więc jestem ciekaw. O, jest! I proszę państwa, to jest już to miejsce. Jak w mordę strzelił tego na GoPro nie będzie widać, ale zaraz zmienię obiektyw. Widać już Morze Norweskie. Tutaj już nic go nie zasłania. Co zaraz pokażę na mapce. O, dokładnie o to miejsce mi chodziło. Kompletnie niczym nie zasłonięte, otwarte morze. Wąski prześwit, ale jest.
A dookoła takie piękne góry. Dookoła tutaj mnie. I gościu chyba zrobił to samo co ja. Chciał tutaj podejść tylko po to, żeby to zobaczyć. A tam wodospad gigantyczny jakiś. Bo to jest gigantyczna ilość wody w tej chwili, która, która spływa z tych gór. To był świetny pomysł, że ja tam wczoraj nie wychodziłem, bo bym sobie zrobił krzywdę. Patrzcie, jak pięknie. Cieszę się, że tutaj przyszedłem, a mówię to dlatego, że miałem bardzo duże wątpliwości, czy tutaj przychodzić. Ten gość tu, widzę, poszedł tam dalej, tam niżej. Ja tam już nie będę szedł, bo nie widzę w tym sensu. Jak będę teraz szedł, to popatrzymy sobie na zatokę, yy, bo być może zobaczymy jakieś orki, bo tutaj mogą być orki, mogą być nawet wieloryby, choć to nie jest ich sezon. Czytałem dużo o tym. Eee, natomiast cieszę się, że tutaj przyszedłem, bo e, ten widok był tego wart. A przyznam, że widząc ten zakręt ulicy z bardzo daleka, myślałem sobie, nie no, odpuszczę. Odpuszczę, noga mnie zaczyna troszeczkę boleć. Odpuszczę, bo to jest ryzyko. A potem sobie myślę, pierdziel to. Jesteś tutaj raz w życiu, więcej tu nie będziesz, nigdy. Jesteś w najbardziej wysuniętych e, miejscach swojego, na, na, na kuli ziemskiej na północ w swoim życiu. Ciekawostka, wczoraj ten staw, przy którym zawróciłem, tam w górach wysoko, to był najbardziej wysunięty punkt w moim życiu na północ, prawdopodobnie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo musiałem się na Svalbardzie pojawić, żeby, żeby to przebić. Eee, więc zastanawiałem się, ale myślę sobie, kurde, w razie gdybym jakiejś kontuzji dostał, tutaj autobusy jeżdżą, wsiądę w autobus najwyżej, podjadę. Ja tego staram się nie robić w czasie moich wędrówek. Staram się robić to tak, żeby być całkowicie zdanym na siebie. Tam jest dopiero to miejsce, gdzie dzisiaj spałem, tam na końcu tej zatoki. Dobra, żeby nie wydłużać, teraz troszeczkę przyspieszymy tempo nagrywania filmu. No miałem przyspieszyć tempo i <laughs> nagrać dopiero ujęcie, jak będę gdzieś tam. No ale to się nie da inaczej. To jest tak pięknie, że idę, tym razem w przeciwnym kierunku, oglądam sobie te widoki, których przed chwilą nie widziałem, byłem zasłonięty kapturem. No i po prostu, no nie mogę się nacieszyć tym. Mimo że nogi człapią, bo pełno wody w butach. To jest wszystko takie... Jestem przemoknięty, wiem, ale i tak udało mi się w sposób znakomity zabezpieczyć plecak przed, yy, czyli wnętrze plecaka i zachować przynajmniej dwie, górę, dół, trzy, bo jeszcze skarpetki. Suche rzeczy, które sobie założyć mogę w razie gdyby był jaka, była jakaś awaria, gdyby była jakaś sytuacja awaryjna. Mam takie coś przygotowane na dnie plecaka, zabezpieczone przed wilgocią. Idę sobie, idę i nagle jakieś gałęzie wystają mi z zarośli.
Ale mają wspaniałe te poroże. Piękne zwierzęta. Wow. Plaża, na której się wykąpałem. To było chyba idealne miejsce do tego, żeby tu wejść do wody. Zresztą idealna pora. No i reniferki w tle. Taka sytuacja. Gdzie zgubiłyście świętego Mikołaja? Spojrzał na mnie tak, że wolałem się oddalić. Ja tak naprawdę nie znam tych zwierząt. Ja nie wiem, czy one mogą mi coś zrobić tymi swoimi rogami pięknymi. Przejdę sobie na drugą stronę, mimo że miałem straszną ochotę przejść koło nich. Ale boję się tego tutaj z tymi największymi rogami. Ale jaja. Normalnie jakby mi chciały zapozować do zdjęć.